Stosujemy wapno z firmy Nordkalk, jest to wapno stanwdardcal. Wapno jest przywożone przez dystrybutorów bezpośrednio do nas na gospodarstwo. W ubiegłym roku ta akcja przebiegła bardzo sprawnie, dlatego że wapno było dostarczone tak zwanym wahadłem kolejowym i w jeden dzień przywieziono nam tysiąc osiemset ton wapna, czyli logistycznie dla nas to była rewelacyjna sprawa, bo mogliśmy sobie to w jeden dzień ten, ten tak, no, jak dla każdego gospodarstwa problem rozwiązać bardzo szybko. W tym roku było to przywożone samochodami ciężarowymi, ale to też, też pozwala nam na, na jakąś tam też rozłożenie, nie, nie, nie gromadzenie tego w jednym miejscu, tylko na rozłożenie na, na polach, gdzie już dane uprawy schodziły, także też to, to, to nie jest czynnik w żaden sposób negatywny. Mamy schemat przyjęty, że będziemy w oparciu o, o, o konsultacje z przedstawicielem firmy Nordkalk przyjęty schemat, że będziemy stosowali tonę wapna co roku jako już taką tak zwaną dawkę utrzymującą. W przypadku jakichś takich pól wymagających interwencji, tak jak mieliśmy jedno pole, które, które, którego P H było skrajnie niskie, zastosowaliśmy w jednym sezonie trzy razy, bo to w jednej dawce nie można tego było zrobić, zastosowaliśmy sześć ton wapna jesienią. Dzielone to oczywiście było, bo to szły buraki, czyli, czyli można było jesienią to sobie podzielić i efekt był zauważalny, bo mieliśmy też bardzo ściśle zrobioną tam mapę, mapę zasobności i tam, gdzie były te niedobory, gdzie uzupełniliśmy to dawką sześciu do siedmiu ton, było widać, że, że te niedobory były, były w, w znacznym stopniu skorygowane. Pewnie nie, że nie, nie, nie zupełnie, ale w znacznym stopniu były skorygowane. Na przyszły rok planujemy zastosowanie wapna magnezowego, żeby uzupełnić dawkę, dawkę magnezu, bo, bo magnez jest, jest tym składnikiem, który, który też jest poddany silnie presji strukturalnej i, i co cztery lata, już wiemy teraz, że co cztery lata ten magnez trzeba będzie uzupełnić w tej takiej normie, normie wapnowania. Fastcal stosowaliśmy wiosną w uprawie cebuli jako formę odżywczą dla nasion cebuli. Tworzy on otoczkę wokół, wokół, wokół nasion, odżywia, pozwala, pozwala na prawidłowy, zdrowy wzrost w tym najważniejszym dla cebuli okresie szpilkowania. I tutaj wydaje mi się, że, że też trafiliśmy, trafiliśmy w punkt. No może warunki na ten rok co do cebuli nie są, nie są najlepsze, bo cebula w okresie wegetacyjnym potrzebuje około stu dwudziestu do stu czterdziestu litrów wody, a u nas spadło blisko pięćset, czyli mieliśmy Mieliśmy problem z chorobami grzybowymi, no ale produkcja pod gołym niebem obarczona jest problemami codziennymi, także myślę, że, że, że to też jest kolejne doświadczenie, które zdobyliśmy, jak sobie poradzić z bardzo dużą ilością wody. Wiemy, jak, jak sobie nie radzimy z suszą, wiemy, jak sobie musimy radzić z dużą ilością wody. Myślę, że, że, że to też będzie, będzie nam, nam w jakiś sposób ułatwiało pracę w, w kolejnych sezonach.